Królowa denarów. Królowa denarów to uosobienie troski, obfitości i praktyczności. Jest matką, opiekunką i strażniczką dobrobytu zarówno materialnego, jak i emocjonalnego. Symbolizuje stabilność, umiejętność zarządzania finansami oraz troskę o rodzinę i otoczenie. Symbolika karty Królowej Denarów. Postać królowej. Dostojna kobieta siedzi na tronie, trzymając złotą monetę. Jej twarz wyraża spokój, mądrość i troskę. Moneta w ręku symbolizuje jej zdolność do zarządzania zasobami, dbania o finanse i materialne bezpieczeństwo. Tron. Bogato zdobiony, często z motywami natury, by podkreślić jej związek z ziemią i płodnością. Tło karty. Urodzajny ogród lub krajobraz, symbolizujący harmonię, dostatek i zrównoważone życie. Królik. Oznacza płodność, obfitość oraz silną intuicję i instynkt macierzyński. Znaczenie królowej denarów w pozycji prostej. Królowa denarów w pozycji prostej symbolizuje opiekę, bezpieczeństwo finansowe i praktyczność. To karta, która wskazuje na zdolność do zarządzania domem, biznesem oraz dbania o siebie i innych. Kluczowe interpretacje. W finansach. Umiejętne zarządzanie pieniędzmi, stabilność materialna, sukces finansowy. W pracy i karierze. Stanowisko wymagające organizacji i odpowiedzialności, sukces zawodowy wynikający z cierpliwości i pracy. W relacjach. Troskliwy, opiekuńczy partner, który dba o dom i rodzinę. W zdrowiu. Dobre nawyki, dbałość o ciało, zdrowe odżywianie. Osoba reprezentowana przez kartę dojrzała, zaradna kobieta, która potrafi dbać o innych i zapewnić im stabilność. Przesłanie karty. Bądź odpowiedzialny i troskliwy, a stabilność oraz obfitość same przyjdą.
Znaczenie królowej denarów w pozycji odwróconej. W odwróconej pozycji królowa denarów może wskazywać na nadmierny materializm, niegospodarność lub brak troski o siebie. Może oznaczać osobę, która zaniedbuje swoje potrzeby, skupia się tylko na finansach albo poświęca się dla innych kosztem własnego dobrostanu. Kluczowe interpretacje. W finansach. Rozrzutność, złe decyzje finansowe, nadmierny materializm. W pracy i karierze. Brak organizacji, zła strategia biznesowa, niestabilność zawodowa. W relacjach. Nadopiekuńczość, kontrola, poświęcenie się do granic możliwości. W zdrowiu. Brak troski o siebie, wyczerpanie, nadmierne skupienie się na obowiązkach. Osoba reprezentowana przez kartę. Ktoś, kto zaniedbuje siebie, jest zbyt kontrolujący lub materialistyczny. Przesłanie karty. Dbaj o siebie tak samo, jak dbasz o innych. Nie pozwól, by materialne rzeczy lub obowiązki przysłoniły ci prawdziwe wartości. Podsumowanie. Królowa denarów to karta stabilności, troski i praktycznego podejścia do życia. W pozycji prostej wskazuje na sukces, harmonię i opiekę, a w odwróconej na brak równowagi między dbaniem o innych a własnymi potrzebami.